Tym razem spotkaliśmy się po raz kolejny w studio y, Radia Wrocław. Maciek Kurowicki, widzieliśmy się lata, około ładnych parę lat temu.
Parę lat temu.
To jeszcze y, Załoga G dopiero wtedy wyszła na światło dzienne.
Chciałbym być zawsze niewinny i prawdziwy. Chciałbym być zawsze pełen wiary i nadziei. Tak jak Bolek i Lolek, Tytus, Romek i Atomek, dzieci z Bullerbyn, Tomek na tropach Yeti. Tak jak król Maciuś pierwszy, Asterix i Obelix, jak załoga G, MacGyver i Pipi.
Ta piosenka rzeczywiście przemieniła y, y, historię zespołu Hurt radykalnie. Jakby okazało się, że y, szesnaście wersów tekstu i y, jedna piosenka powoduje to, że zespół wchodzi na zupełnie inny tor, na inny level funkcjonowania na rynku, grania koncertów yy, i tak dalej. Yy, dla mnie najważniejsze jest to, że pomimo tego, że ta piosenka, czyli Załoga G, yy, yy, pojawiła się w dwa tysiące piątym roku, to że ona nadal jest grana przez większość rozgłośni radiowych, które grały to. I tak?
I lokali gastronomicznych też. Staram się tak powiedzieć, jak było.
No to dobrze, no dobrze, po prostu, czyli jakby dociera do ludzi przez cały czas. I nie jest to tak, że ten numer się pojawił i zniknął. On przez cały czas jest, jest żywy, jest grany przez rozgłośnie ogólnopolskie, lokalne, takie, śmakie i tak dalej. Od tego momentu z inną uwagą yy, redakcje muzyczne patrzą na nasze kolejne single, czyli że te kolejne single też są grane i to się tam mieli raz taka piosenka, raz owaka, raz śmaka, raz coś tam, coś tam. Co zmieniło w moim życiu, w naszym życiu, mm, że nasza sytuacja radykalnie się zmieniła w ten sposób, że od dwa tysiące piątego roku po raz pierwszy w życiu yy, yy, utrzymujemy się tylko i wyłącznie z muzyki. Zaznaczam, że zespół Hurt powstał w roku dziewięćdziesiątym drugim.
Załoga G może nie tak, że wypromowała was do góry, tylko że dzięki temu kawałkowi staliście się bardziej znani, bo do tej pory to taki typowo dolnośląski zespół, dolnośląska kapela. Mieliście full znajomych tutaj na Dolnym Śląsku, a od tego kawałka poszło w górę?
Jakby nie, nie należy moim zdaniem udawać. Byliśmy mega y, zespołem y, y, niszowym, to mało powiedziane. Graliśmy do dwa tysiące piątego roku graliśmy trzy cztery koncerty rocznie i to zazwyczaj był koncert w jakimś małym klubie we Wrocławiu, koncert na imprezie typu Juwenalia o piętnastej. <laughs> To większość młodych zespołów zna Zna ten wariant, plus na przykład pożegnanie lata w jakimś małym mieście na Dolnym Śląsku. I to był cały nasz, całe nasze funkcjonowanie. Dzięki płycie Czad, która zresztą teraz ukazała się jako w reedycji, jako Załoga G, tam z załączonym koncertem z programu trzeciego, z Trójki, stało się tak, że gramy koncerty w całej Polsce, że grają nas rozgłośnie radiowe i regionalne i tak jak mówiłem wcześniej, duże nieustannie, że zespół jeździ na koncerty, że ma swojego menadżera, że ma realizatora dźwięku, Jarka Pogorzałę, naszego przyjaciela, że po prostu normalnie funkcjonujemy jako kapela. Ja z dumą to ciągle po, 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 powtarzam i chwalę się, nie ukrywam, chwalę się, bo, bo, bo mnie samego to robi. Jak mogę powiedzieć, że tam w zeszłym roku zagraliśmy chyba sześćdziesiąt pięć koncertów, no nie? I to jest, dla mnie to jest super fajnie, że, że mogę coś takiego powiedzieć. W zeszłym roku zagraliśmy dwie duże trasy, bo zagraliśmy taką trasę Punky Reggae Live z zespołami Farbenlehre, Tabu i... E, to była trasa właśnie Farbenlehre, Tabu, Hurt. E, to były dwadzieścia cztery koncerty wiosną. E, jesienią była jedenastokoncertowa zesp- wspólna trasa z zespołem Strachy na Lachy. Oprócz tego ja się chwalę naprawdę, bo to jest dla mnie podjara, że w ogóle w czymś takim mogę uczestniczyć ciągle. E, zagraliśmy w Jarocinie, e, zagraliśmy na e, festiwalu w Węgorzewie, zagraliśmy chyba jedenaście dużych juwenaliów. No, super fajnie.
Przemieszczanie się z koncertu na koncert to mordęga.
Tak, to prawda, że z jednej strony uwielbiamy koncerty, ja uwielbiam koncerty, ale w momencie, kiedy Niedźwiedź na przykład, Niedźwiedź, czyli nasz menadżer, mówi mi, że koncert na przykład jest w Białymstoku, to ja mam w głowie, o ja pieprzę. I nie myślę o tym wcale, że nie, nie chcę zagrać w Białymstoku, tylko myślę o tym, że będę w ten sposób siedział w busie dziewięć godzin w jedną stronę i dziewięć godzin w drugą i zastanawiał się, na którym zakręcie być może wylecimy, wylecimy z drogi, bo jest lód i tak dalej, i tak dalej.
Ale które koncerty bardziej cię kręcą? Te w zamkniętych pomieszczeniach, klubowe, czy jednak świeże powietrze, przestrzeń, dużo ludzi?
Znaczy, jak, jak, jak większość zespołów e, takich, które e, nie wychodzą poza pewien level intensywności koncertowej, kiedyś twierdziłem, że tylko klubowe koncerty, że klubowe koncerty to baza i tak dalej. W tej chwili, mm, kiedy mamy na koncie mnóstwo tych koncertów i klubowych, i plenerowych i tak dalej, wiem o tym, że nie ma jednego wzoru na nic, ani w życiu, ani w, w sytuacjach koncertowych, że zdarzało nam się cudowne koncerty plenerowe, które były wspaniałe naprawdę, a pozornie jak przyjeżdżaliśmy, to był na przykład Dni Miasta i zapowiadało się, że będzie dramatycznie, nagle się okazywało, że z okolicznych uliczek, lasów, łąk, bloków yy, pod ziemię wynurza się na przykład tysiąc młodych ludzi, którzy chcą słuchać właśnie takiej muzyki, jest cudownie. Jak zdarzały nam się fantastyczne koncerty w maciupeńkich klubach i zdarzają, bo gramy nadal takie, yy, yy, nadal takie koncerty. Więc jakby nie mam, nie mam czegoś takiego, że wolę, wolę.
Pierwszy raz byłem na koncercie waszej kapeli, klubowym koncercie, w klubie Nauczyciela przy Powstańców Śląskich.
O kurcze, o kurcze.
<laughs> To był, to był właśnie koncert klubowy.
Kiedy ja się schylałem, naciskałem play w automacie perkusyjnym oraz stop i ten automat był nierówno zaprogramowany. Ja nadal nie jestem wybitnym wokalistą, wręcz uważam, że technicznie jestem co najmniej średni, to wtedy, czyli tam osiemnaście lat temu, trudno było mówić o średności, prawda? Można było powiedzieć tylko, że to, co zdobywało się z mojej paszczy, było co najmniej dramatyczne. Natomiast <laughs> bawiliśmy się niewątpliwie świetnie. Z Andrzejem Dudzicem, który grał wtedy na basie, basistą Bladych Loków, z Igorem Paszulą, który wtedy grał na gitarze. To był bardzo fajny czas dla mnie też.
Po miłych wspominkach sprzed nastu lat, to teraz wjedźmy w takim razie na klimaty obecne. Od momentu, kiedy ostatni raz się widzieliśmy, nakręcone zostało przez grupę Hurt ładnych parę teledysków. Czyli po załodze G po kolei co było.
Po załodze G był, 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 był jeszcze, był jeszcze teledysk kolejny zrealizowany przez Darka Szermanowicza, czyli teledysk do piosenki Nowy Początek, która promowała płytę pod tym samym tytułem. Był teledysk do piosenki Między Pomiędzy Gdzieś, zrobiony przez moją koleżankę Anię Augustowską. Był teledysk pod, do piosenki pod tytułem Lecę ponad chmurami, który ja bardzo, bardzo, bardzo lubię, bo to jest teledysk zrobiony na tej zasadzie przez Majówkę, naszego kolegę, który pojechał z nami z taką kamerką trzy C D, to było parę lat temu, na dwa koncerty i to był po prostu, tak, ten teledysk jest takim reportażem z dwóch koncertów z naszego życia na trasie i tak dalej. Oprócz tego, że możemy go zobaczyć u was, bo dałem go przed chwilą na kasetce, to on jest też na YouTube, jak sobie wpiszecie Lecę ponad chmurami Hurt, to na pewno ten teledysk wyskoczy.
I tam, tak wejdę ci w słowo, będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądasz właśnie w, na trasie
Aktywności koncertowej naprawdę i jeszcze w, w opcji plus chyba plus piętnaście kilo w zestawieniu z teraz, no.
i jak wyglądasz siedząc w fotelu w busie, jadąc.
Tak.
To tak.
Ja mam, mam, mam tam taką cudowną chusteczkę, którą moi, moi koledzy mówili, że o, już przegiąć bardziej nie mogłeś, że, że proszę cię Maciek, nie rób tego. A ja miałem chusteczkę, którą kupiłem na jakiejś wyprzedaży za dwa złote w serduszka. <laughs> Można ją zauważyć yy, w pewnym momencie w tym, yy, w tym teledysku. I potem była taka epoka wręcz teledysków zrobionych przez Agatę Uniatowicz. Agata e, przez dziewięć lat była e, moją dziewczyną, byliśmy razem, obecnie mieszka w Bazylei, w Szwajcarii. I ona przyjechała do Polski i zrobiła Właściwie przyjeżdżała do Polski, ale realizować trzy kolejne teledyski promujące płytę Wakacje i Prezenty i zrobiła teledysk do piosenki Jesteś Mały, do piosenki Statek Kosmiczny Miłość. Ten, ten teledysk z kolei jest super wyjątkowy, bo uczestniczyła w nim kilkudziesięcioosobowa yy, w charakterze aktorów, ale to w tak, takim, takim dużym cudzysłowiu grupa naszych znajomych, przyjaciół, bliższych, dalszych i naprawdę niesamowita energia się wygenerowała.
Bardzo kolorowa ekipa.
No, bardzo kolorowa ekipa, ale to dlatego, że znajomi i dlatego, że Agata miała taki pomysł, bo ja mam, staram się tak funkcjonować. Kiedyś wydawało mi się tak, że jak się odpala mikrofon, jak kręcimy teledysk, to że mi wydawało, że ja muszę teraz być w jakiejś roli. A yy, nauczyłem się jakby, że ta, ta granica pomiędzy mikrofonem włączonym a wyłączonym jest niewielka. I na tej zasadzie też zrobiliśmy teledysk, że z, mieliśmy bud- budżet był przeznaczony na sałatki, na kilka butelek wina, na to, żeby było miło i tak dalej. Spotkaliśmy się w kilkadziesiąt osób na tej górce zwanej Górką Pedała obok uczelni plastycznej, yy, uczelni plastycznej i zorganizowaliśmy taki towarzyski, kolorowy piknik, przy okazji którego na takim pełnym freestylu zostały zrealizowane zdjęcia tego teledysku, czyli te, te wszystkie historie, które yy, tam się dzieją, które są zarejestrowane, nie są wymyślone do teledysku, tylko są jakby dokumentem yy, yy, wydarzenia teledysk Statek Kosmiczny Miłość.
Ocean chmur i pełny zasięg C trzydzieści jeden rękaw. W Toronto zero stopni. W Toronto zero stopni. Może spotka nas uniewinniacz. Pies albo dziecko, wiesz. Może spotka nas uniewinniacz. Pies, dziecko, deszcz. Statek kosmiczny, słońce. Statek kosmiczny, energia. Statek kosmiczny, miłość. On i ona, ona i on. Statek kosmiczny, przestrzeń.
I potem jeszcze, yy, a właściwie nie, wcześniej jeszcze była piosenka i teledysk Mechaniczne Schody, w którym jest te, ten teledysk jest o tyle wyjątkowy i, i dla mnie bardzo ważny, bo yy, grają w tym teledysku właśnie Agata, jej córeczka Lilu, yy, Asia Męczyńska, moja przyjaciółka, yy, i dwie Magdy, moje koleżanki, yy, koleżanki także, które yy, nie są dziewczynami lat czternaście w bikini i nie robią tak w teledyskach, żeby znaleźć się na najwyższych rotacjach w komercyjnych teledyskach, telewizjach, tylko są dziewczynami, które mają dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery lata, które są fajne, piękne i tak dalej, natomiast nie odpowiadają standardom. Yy, myślę, że to określenie, pomimo tego, że używane jest przez media, których ja specjalnie nie jestem fanem, jest dość adekwatne, czyli nie ma tutaj, Nie wsparliśmy cywilizacji śmierci. Naprawdę, bo ja uważam, że ta rzeczywistość, w której ludzie są redukowani tylko do wiecznie sprawnych, zgrabnych kilkunastolatków, jest po prostu oszustwem wielkim i ja nie chcę, nie, znaczy ja nie chcę przykładać do tego ręki. Nie chcę przykładać do tego ręki i yy, oczywiście nie jestem oświecony i miałem obawy, że kurczę, że te teledyski, te trzy, czyli Jesteś Mały, Statek Kosmiczny i Mechaniczne Schody, że one nas po prostu wyślą na jakieś manowce komercyjne, to znaczy, że piosenki są fajne, że grają rozgłośnie, bardzo dobrze, ale tych teledysków nikt nie będzie grał, bo nie spełniają kryteriów komercyjnych, czyli tak naprawdę nie, nie są zredukowaną, głupkowatą rzeczywistością, tylko są po prostu rejestracją fajnych przygód przyjaciół. I wydarzyło się coś niezwykłego, mianowicie M T V, telewizja, objęła patronat nad naszą płytą i nie wyemitowała ani razu teledysku żadnego z, z, z tego zestawu pomimo, pomimo patronatu.
O świntuchy.
Yy, nie, nie, ja nie mam w ogóle pretensji, ja rozumiem, bo to nie pasuje im do formatu, a jednocześnie no, oczywiście bardzo nie fair jest dawać logo na płytę i mówić, że tak, wchodzimy w patronat i nie robić tego. Yy, te teledyski mają rady, ja mówię takie rzeczy, które myślę, że kapele normalnie nie mówią. Zresztą to można zobaczyć, ale tak się nie mówi, nie? Te teledyski nasze, czyli Statek Kosmiczny, powtarzam, bo je promuję, Mechaniczne Schody jadą w górę i Jesteś Mały, mają najmniejszą oglądalność na YouTubie w naszej historii, czy tam po kilkadziesiąt tysięcy, a nie na przykład po milionie pięćset tysięcy, tak jak yy, Załoga G. I wydarzyło się co? Okazało się, że feedback, reakcja jest od tych ludzi, którzy jednak to obejrzeli, zobaczyli, jest najmocniejsza, że frekwencja na koncertach, ja myślałem, jak zaczęliśmy trasę koncertową, myślałem sobie, jesteśmy pozamiatani. Nie mamy takich oglądalności, tylko takie i tak dalej. Okazało się, że frekwencja jest dużo większa, że na, na koncertach po raz pierwszy w historii zespołu są nastolatki, dwudziestoparolatkowie, trzydziestoparolatkowie, całe rodziny, że ci ludzie mówią po prostu tak rzeczywistości, w której próbujemy yy, być prawdziwi, nie ściemniać, nie produkować i tak dalej. Jestem bardzo zadowolony z tych teledysków.
Mechaniczne schody jadą w górę, a ja stoję w miejscu. Mechaniczne schody jadą w górę, a ja stoję w miejscu i nic. Mechaniczne schody jadą w górę, mechaniczne schody jadą.
Plany na najbliższą przyszłość, z reguły to pytanie się dość często powtarza, no to dzisiaj akurat z niego też nie zamierzam zrezygnować. Zespół Hurt szykuje się do czegoś, czy odpoczywa?
Znaczy ja, ja, ja po raz pierwszy od dłuższego czasu nie muszę jakby tam yy, zamulać, bo jest tak, że ja zawsze miałem yy, ze sobą taki, taki problem, że pisałem super, znaczy super mało tekstów było takich, których ja twierdziłem, że dobrze, okej, to, to jest taki tekst, który ja chciałbym umieścić na płycie. Wtórną rzeczą wobec tego jest to, czy, co ja o nim myślę po kilku latach, czy coś tam, no nie? Natomiast zawsze bardzo mało pisałem i Śmiałem się jeszcze parę lat temu, a teraz ten uśmiech mi nieco zszedł z twarzy, że o ile tam przed tą załogą, płytą z załogą G, czyli przed czatem, poprzednia ukazała się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a czat w dwa tysiące piątym, to potem jedenaście piosenek, które znalazły się na czacie, ja zbierałem przez sześć lat. No nie? I w tej chwili sytuacja, wydarza się ponowna sytuacja, prawie identyczna, ponieważ ostatni w pełni premierowy album, czyli Nowy Początek, ukazał się w roku dwa tysiące siódmym, więc mamy dwa tysiące siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. I jest właśnie dwa tysiące jedenasty, czyli jest piąty rok, yy, kiedy zespół Hurt gra mnóstwo koncertów, jest w radiach i tak dalej i nie wydał nic premierowego, nie gra na koncertach ten sam program, który nas bardzo cieszy, który daje nam dużo energii, ludzie się domagają takiej piosenki, owakiej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to się odbywa bez nowości praktycznie. Yy, Z jednej strony to daje mega plus, ponieważ ludzie najbardziej lubią te piosenki, które znają, ale z drugiej strony ja mam świadomość, że zbliżamy się do momentu, w którym yy, pojawia się akcja przegięcie pały, rozumiesz, że, że, nie, że, że nie ma nowego materiału. I w, w tej chwili miałem kilka takich sesji wiśniówkowych yy, w mieszkaniu z, z moim yy, kolegą zespołu Jackiem Smolakiem, basistą, gdzie siedzieliśmy sobie z, akusty- z akustyczną gitarą i ja miałem, okazało się, że mam jednak sporo nowych tekstów, że mam prawie napisane teksty na całą płytę premierową i w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że mamy na dyktafon zgrane bazowe takie na akustyczne gitarę, gitarze zrobione sześć piosenek. Za chwilę będą spotkania z Piotrkiem, z Załęsem Załęskim, naszym gitarzystą, który też udziela się w takim wrocławskim zespole, który bardzo polecam, Dust Blow. I z nim będę robił brakujące lub drugą połowę płyty, tam cztery piosenki, pięć piosenek yy, chcę zrobić z Załęsem. Mam nadzieję, że na wysokości wakacji rozpoczniemy nagrywanie płyty, natomiast w naszym wypadku i w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy i w tym podejściu, jakie mamy do nagrań, jak zaczniemy nagrywać yy, tę, tę płytę w czerwcu, to mam nadzieję taką, że do września, października yy, zakończą się nagrania, miksy, mastering i tak dalej. I jest taka opcja, że ta płyta ukaże się w tym roku, ale wcale tak się nie musi stać.
W małym mieście jedziesz małym samochodem, jesz małe frytki, pijesz małą Coca-Colę, masz małe doświadczenie i małą wyobraźnię. Chciałbyś być wielki, chociaż tak doraźnie. W małym mieście idziesz z małą dziewczyną. Wczoraj w telewizji było małe kino, masz małe upadki, małe wzlotki, twoja mała mama uwielbia paprotki. Jesteś...
Mam nadzieję wy- wykorzystać wszystkie klipy, które nam dzisiaj ym, pożyczyłeś, bo to jest do zwrotu obowiązkowo, także tutaj przysięgam, oddamy, niezniszczone.
Dobrze? One są wrocławskie i, i są kręcone w różnych dzielnicach we Wrocławiu.
I na, y, te teledyski są kręcone na, w, w, na Krzykach, są kręcone na y, Kuźnikach, są kręcone na y, kosmonautów, na Biskupinie, w centrum miasta. To są mega wrocławskie teledyski.
Maciek, ja mam nadzieję, że spotkamy się trochę yy, wcześniej, bo to <laughs> chociaż powiem ci, że to ma swoje dobre strony.
Wcześniej niż za trzy lata. Ma, bo jest inna, jest taka piguła i nie ma tam, że jak mówiliśmy w zeszłym tygodniu coś tam, nie?
Siedzisz i opowiadasz, a ja po prostu słucham, wy również, kochani widzowie. Bardzo ci dziękuję, że przyskoczyłeś tutaj i do, do zobaczenia za rok, może niech będzie.
Bardzo dziękuję. <laughs> Do zobaczenia.
Jesteś mały, jesteś mały, jesteś mały, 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 mały. Jesteś mały, jesteś mały, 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 mały. Jesteś mały, jesteś mały, jesteś mały, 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 mały. Jesteś mały, jesteś mały, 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 mały. Jesteś mały, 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 mały. Jesteś mały.